Wyobraźcie sobie życie na wodzie za 40 tysięcy złotych. Tak, oto nasza tratwa, która stała się naszym nowym domem. Przez najbliższe dni to tutaj będziemy mieszkać, gotować i odkrywać świat w zupełnie dla nas nowy sposób. Jeśli jesteście gotowi na wodny vanlife, to serdecznie zapraszamy. Jak to na budowie bywa, zaczynamy od konstrukcji, czyli tniemy, malujemy i skręcamy wszystkie gotowe elementy, aby później przetransportować je na miejsce docelowe, z którego będziemy wypływać. Jak widać, nie była to wcale taka prosta sprawa przetransportować duże elementy, ale nam się udało. Na miejscu zaczynamy od przygotowania naszego obozowiska. Z pomocą przychodzi do nas namiot Canvas Camp Shelby 500 Pro Double Door, który ma po prostu podwójne drzwi, który finalnie będzie stać na tratwie, ale na ten moment musimy gdzieś spać i trzymać nasze narzędzia.
Dobra, patrzcie na to. Patrzcie, do czego miałam podłączone maszynę. Piła. Normalnie chłop będzie je ten ciął piłą. Dawaj. No nie wierzę. O, idźcie. I odpala się prawie 2000 wat. I zaraz kolejne cięcie. I lecimy na solarkach. Michał w swoim naturalnym środowisku poluje na trójkąta. A tak serio to tworzymy, znaczy no, tworzymy. Ja siedzę i przeszkadzam, a Michał tworzy trzeciego boksa. Jeden pływak jest, drugi pływak jest, beczki czekają. No i teraz trzecia część tratwy, więc no w końcu trzeba to zrobić. Jak widzicie, pogoda jest taka, no, raz lepiej, raz gorzej. No nie no, dzisiaj musieliśmy siedzieć w namiocie przez parę godzin, bo padało. Pokażę Wam jeszcze nasz namiot. Tadam! Słuchajcie, na razie się dzieje, wiadomo, jest syf dookoła, ale no, słuchajcie, to jest budowa. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, ostatnie wkręty i będziemy testować wodowanie. Zobaczymy, co z tego będzie. Słuchajcie, żeby nie było za prosto, dojechały wszystkie beczki, ale wielki samochód się zakopał. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda tragicznie. I wtedy będziecie mogli cierpieć razem z nami, ale w międzyczasie nie tracimy czasu. Znaczy Michał nie traci czasu i przymocował już wszystkie beczki. Dobra, chodźcie, pokażę Wam, jak to wygląda, ale nie jest dobrze. Podejście drugie. Oby tym razem. Chłopaki, let's go, let's go!
W nocy była burza. Troszeczkę nas zalało, ale to nie...
Z mojej winy, a nie z winy namiotu. Namiot się super spisał.
Tak trzaskało, tak po prostu.
Tam widzicie, o tutaj można zobaczyć. Jest ochrona, żeby z zewnątrz żadna woda się nie dostawała. I tam też jest coś takiego. Tylko że za słabo napiąłem, za blisko śledzie wstawiłem namiotu i ta ścianka nasza, jak widać, się nie wyprostowała. Więc to, co miało chronić nas przed deszczem, teraz podziałało, się położyło, więc podziałało jako taka ślizgawka dla wody.
Zaproszenie dla wody.
Tak, jezioro.
A dobra, to ja się napracowałam dzisiaj. Przywiozłam pasy, przywiozłam wkręty, przywiozłam wszystkie inne rzeczy. Tak więc ja też tutaj biorę swój udział, żeby nie było. Prawda, Michael?
Kamila bardzo dużo pomaga. Tak, no tyle co może, no wiecie, no jakby ma mniej siły, łapie, więc no
Jak to nie? Czekaj. Nie wiem, czy widać mojego bicepsa. Ty kurde, ty normalnie bicepsa mam, stary. Patrz, poczekaj.
to tłuszcz.
Nie! Patrz. Ja tutaj na tej ręce nigdy nie miałam bicepsów. Patrz. Ty, no to jest... No nie, nie mówię, że to jest...
Czekaj, zooma zrobię, bo jest na razy 2,5, bo
No nie, no pan, no ja takiego...
nie ma tu żadnego bicepsa.
No co ty gadasz w ogóle? No ja nie... No tutaj nie ma. Ale no patrz, co ty gadasz? Dobra, i kolejna część tratwy zaczyna się tworzyć, czyli taras. 5-metrowe belki, znaczy deski i idą już na pokład. Dobra, moi drodzy, ciężkie decyzje przed nami. Czekaj, to... O, ale mam mokrą stopę. Dzisiaj przed nami ciężkie decyzje. Trzeba rozkminić, ile chcemy mieć tarasu, ile chcemy mieć miejsca z tyłu. O, piesiu! Czyli zostawić tutaj pół metra. Znaczy, tu będzie pół metra. I tu będzie kibelek, gdzie Michael stoi. Bo tu będzie taki skos, tak? Bo tu będzie namiot. Więc tam będzie kibelek i będzie pół metra właśnie miejsca. Ale dzięki temu, że tu będzie tylko pół metra miejsca, to zyskamy, już wam idę pokazać. Już wam idę pokazać. A, no całkiem solidny namiot. Weź, trzymaj. No zobaczcie, to jest naprawdę, ile tu jest metrów? To jest 2?
Mhm.
2 na 5, tak?
Tutaj bym powiedział, że nawet będziesz miała 2,30 gdzieś.
2,30 na 5.
No to jest spory taras. Normalnie można sobie leżak rozłożyć, siedzonko rozłożyć, rybki połowić.
Tak, tutaj też będą skosy, więc tutaj jakiś mały ogródek będzie, cyk.
O, z ziołami, zioła zasadzimy, tylko żeby nie zdechły.
No, coś takiego może być, no. Z drugiej strony też. Pewnie zdechną, no.
No, pewnie tak.
Zobaczymy, czy będziemy...
Chociaż moja bazylia, wiesz, jak zarąbiście rośnie, jak dałam ją na podwórko? Ty, no sama się podlewa i to się zielona zrobiła taka gęsta, że może jest szansa, nie? Ja myślę, że jakby było nasłonecznione i każdy podlewał, kto będzie, no czemu miałby nie podlewać?
Mhm.
To nadzieja jest. Tak to wygląda. I czekamy na resztę rzeczy.
Dobra, nagrywam Kamilę. Grzbiet walnęła.
Co?
A żeś grzbiet walnęła.
Sexy kociak.
Nagrywamy Kamilę, żeby pokazać, że przydaje się.
Że mam złą posturę.
Teraz nam zamiata tarasik.
Małą miotełką. Świetnie się bawię.
Tak. Zabrakło nam trochę desek. Tutaj mamy mieć półkę, widać przygotowane pod półkę podpórki, ale zabrakło. Więc na razie zostawiamy. Później się jakoś tam je wsadzi. Ale reszta jest gotowa.
Dobra, pierwszy etap za nami, czyli rozłożenie namiotu na części pierwsze. Całe nasze bibeloty leżą na zewnątrz, zeróweczki. Trzeba posprzątać po sobie i przenosimy tam na tratwę. No wygląda zacnie. Zacnie to wygląda, ale żeśmy narobili syfu dookoła, więc najpierw to trzeba ogarnąć.
Tratwa gotowa, przenosimy w końcu nasz namiot na tratwę. Nasz domek jest prawie gotowy. Postawienie takiego namiotu zajęło nam około 10 minut.
No. Widzę wodę, tu widzę wodę, przez drzwi widzę wodę, więc starego, stary myśli. Jak tutaj linkę naciągnąć, jak ją przymocować, ale dojdzie do tego. Ogarnie wszystko. Jest dobry majster.
Dobra. A teraz
O, czas na przycinanie.
czas na przycinanie.
Co będziesz przycinać?
Będę docinać nasze śledzie.
Śledzie? Jak śledzie?
Śledzie do namiotu.
Te metalowe?
No ale <laughs> będę robił te śledzie z kantówek, żeby mieć gdzie tą linkę zawiesić po prostu.
A, to chodzi ci po prostu, że drewno, a nie, już myślałam, że ty chcesz, kurde, piłować metal.
Bo zaraz śledź.
Mówię, co ty?
Ale hardcore.
Nie, no, właśnie, bo mamy taką super baterię.
Ale mocno ta bateria, ty. Tak.
To muszę pokazać. Patrzcie, cyk. Odpalam sobie. 99%. Tutaj ładuję sobie solarami. Gniazdka na 230. USB-C, USB.
To jest nowoczesna tratwa, to nie jest byle co.
Wejście na samochodowy kontakcik ten.
A po co ten samochodowy?
No co, masz pompkę na przykład do materaca?
A no tak.
No wiesz, no. Jak chcę mieć T, to odpalam sobie DC z Bluetoothem. A jak chcę na przykład
Piłę.
piłę, czyli tutaj, to muszę przetwornicę odpalić. I teraz mi już tutaj
Ciąć.
pryka. I fajne jest to, że możecie sobie na bieżąco sprawdzać też, ile zużywa wam jakby dana rzecz. Więc możecie sobie śledzić, co nie?
No właśnie, chyba sobie zaraz zrobię zupkę chińską.
Kamila może wam później pokazać, co nie? Ile iPhone zżera, ile zżera, o tutaj ta lampa, którą wczoraj złamałem, ile zżera kawa, zrobienie kawy.
Najwięcej zżera czajnik.
Tak, ta piła to nic, ale czajnik,
Czajnik. Tak. Czajcie, że ta piła prawie nic nie zjada nam baterii, a czajnik to po prostu jak smok ciągnie. Co nie?
No tak, to jest 5% baterii, no. Plus jest taki, że mega szybko się ładuje, więc tam no, nie zdarzyło się, że nam brakowało energii, te dzieciaki cały czas laptopy, telefony, więc jest git.
Jest git. Dobra, działamy.
Dobra.
Tam mogą być zioła jakieś. Słuchajcie, rozkminiamy. <laughs> Wygląda, jakbyś trzymał się za tego. To tylko linka. Słuchajcie, zobaczcie. No, już jest okno na świat z jednej i z drugiej strony. Kozak to wygląda.
No, pierwszy teścik.
Nie, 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 nie. To jest naprawdę zajebista sprawa.
Po wielu tygodniach budowy i przygotowań nadszedł w końcu czas na pierwszy test na wodzie, pierwsze pływanie. Jak widzicie, tratwa płynie, nie tonie, ma zamontowany silnik Mercury 10 kW i na razie zdaje egzamin.
Nasza tratwa dzisiaj przechodzi metamorfozę.
Upgrade totalny.
Upgrade. Będzie łóżko. Do tego, czekajcie, mamy krzesełka. Patrzcie, można sobie usiąść z takim widoczkiem. No nie najgorzej, no.
O!
Godziny, żeby się on tak nadmuchał. Co pomóc ci?
Postawić trochę, bo to Miejsce mam, żeby działać.
O kurde, nasz jedyny nóż. O no, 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 no.
Kurde, jak to Chińczyk sklejał, to nie? Ale reklamację na teamu daje.
No to fajnie było.
Ernesto, jak wy robicie ten?
Nie mamy czym kroić. To był jedyny ostry. Najgorzej.
Kurde, ja teraz nóż dostanę. Na jeziorze.
Uważaj na materac. Dobra, pomogę ci trochę. No teraz wiesz, musi się tutaj prostować. Ty, no i miejsca jest dalej dużo, co?
Dalej dużo jest, no.
Patrzcie.
Ja ci mówiłem, że tutaj jakaś... Kurde, tam będzie, zobacz ile tam jest na front miejsca. Tam normalnie.
Ekstra.
Tutaj kuchnię sobie zrobimy. To 4 osoby na bank tu wchodzą.
Tak, 4 osoby nalajcie.
Lekutko. Leciutko.
Trzeba pozabierać tylko te graty. To jest jedna część, czy to są dwie części?
Jedna, a drugą w samochodzie.
Ale jakoś to gigantyczne jest.
No bo to słupki wystarczy.
No ja wiem, ale jakieś wielkie. Ale czadzik. Czekaj. Przejdę. Czekaj, jest jakieś mocowanie do tego, żeby... Oj. Tam mamy mięta z wodą. Dobra, wypływamy z kanału Węgorzewskiego na Mamry oficjalnie. Udało nam się przepłynąć w jedną stronę, teraz w drugą. Wydostajemy się. Nic nie rozwaliliśmy, jakoś udało się zaparkować. A, widzicie, tam już są mamry. A tutaj jest nasz dzielny kapitan tego statku.
Więc to wygląda tak. Chilluję sobie. Tu trochę syf, bo musiałem się rozebrać. Testowaliśmy też kapok. O! A z drugiej strony tak. I dziewczyny się bawią. Mama uczy się pływać, córka uczy mamę pływać. A jeszcze Kamila założyła te okularki dziecięce.
A no, trochę syf, wczoraj mieliśmy gości z 10 osób, więc trochę się narobiło. Tutaj jeszcze wziąłem sobie drewno na zapas. A no i stolik wczoraj do nas przyszedł, więc w końcu jest.
Słuchajcie, znaleźliśmy miejscówkę, zacumowaliśmy. Jesteśmy, wiecie, w fajnym miejscu. No i mamy takie widoki. No, powiem wam, nie najgorzej. Idę wam pokazać chmury, jakie są nad nami. No, jezioro dzisiaj nie jest spokojne. Nie jest to najlepsza pogoda do pływania, ale tak na szybko się zebrało. O, pan nam zrobi falę, ale będzie. No ale dobra. Jak widzicie, tratwa stoi, pływa, się nie rozwaliła, ale szukamy miejsca do zacumowania, bo jednak nie ma co ryzykować, nie? Ale no jak widzicie, nawet taką pogodę sobie radzi. Fala idzie. Tudu, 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 tudu. Aj, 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 aj. Not good.
Dopłynęliśmy. Jest z nami jeden jacht. Dzika plażyczka. Piaseczek 0,1, więc najdrobniejszy. Włosów dalej nie ma, ale córa się świetnie bawi. Popływaliśmy. Majka, fajnie jest? Fajnie jest?
Piaseczek jest taki miękki, tylko tutaj jest trochę.
Tak, piaseczek miękki. Ogólnie jachtów dookoła tratwy więcej niż na całym jeziorze. Każdy z ciekawości podpływa, patrzy, co to jest. <laughs> Nagrywają, machają. No, nie spodziewałem się aż takiego zainteresowania, ale nie wiem, czy to dobre, czy niedobre. No, na pewno policja z 50 razy będzie mnie pewnie sprawdzać też z ciekawości.
I tak zaczyna się nasza przygoda na tratwie. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tratwy, chętnie odpowiemy, zadawajcie pytania w komentarzach. A ja chciałam z Michałem pozdrowić wszystkie osoby, które poznaliśmy na szlaku. Było Was cudownie poznać i mam nadzieję, że do zobaczenia za rok. I oczywiście chciałam podziękować Canvas Camp za umożliwienie nam zbudowania tego wszystkiego.